Witam z trasy do Starokrakowskiego Lasu. Niedziela, popołudnie, dosyć późno, 14:51. Na niedzielę, na wieczorny wyjazd.
14:57.
Raczej się nie powinno na grzyby jechać. No ale spróbujemy, zobaczymy. Trochę straszy deszczem. W parkingu tylko jeden samochód, czyli mój, czyli nie ma, bo jest późna już godzina, 15. Dzisiaj wujek idzie ze mną do lasu. Idziemy do Starokrakowskiego Lasu. W lesie już jest ciemno, ale tutaj na takiej zielonej połaci mchu znalazł się jakiś podgrzybek. Pierwszy dzisiaj grzyb. Ciekawe, co to za... No, nawet dosyć piękny jest. Piękny ten podgrzybek. Ciekawe, czy coś w ogóle się tu znajdzie. Na razie moczary są.
Filmuj.
Na zielonych dywanach borowiczek. O! Piękny jest. Zaniosę go wujkowi, bo wujek go miał wziąć, bo to niby miał być podgrzybek.
Nie, to twój przecież go z daleka widziałeś. Ja to zobaczę.
O, kolejny borowik.
Dobra, to bierz.
Nie, nie, to wujka był.
Nie, to ja za późno zobaczyłem.
Nie, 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 to był wujka. Kłótnia, czy będzie borowik. Trzymaj, wujek, dwa.
Dzięki. To chcesz, żebym cię pobił dzisiaj?
Czemu? Rekordy?
No.
No, siatkę mam w plecaku, w razie czego. A to pierwszy w sumie mój prawdziwek, bo tamte to miały być wujka. Zobaczymy, co to za borowiczek. No, wygląda ładnie. Jest trochę zielony pod spodem, ale jest ładny. Podgrzybek, czarny łepek. Bardzo ładny. Młodziuteńki. A tutaj drugi. O. O. Jest. W takim paskudnym lesie świerkowym. Bardzo zniszczonym przez jakieś maszyny. Przepięknej urody borowik. Ten tak. Na grubej, twardej, wielkiej nodze. Śliczny jest. Ten jest śliczny. Zagrzebiemy, zagłaskamy. A tuż obok młodziuteńki. Jeszcze jeden. O! Biały, pierwsza klasa. O, i takie dwa borowiczki. Pierwszej i drugiej klasy, znaczy się pierwszej i drugiej. Śliczne. Na takim jakimś, no trudnym do przebycia lesie bym powiedział. Wertepy.
Starokrakowski las. Stary ten las jest. Borowiczek, za chwilę go wujek złapie. To jest wujek, właśnie obiera kolejne grzyby i mówi, że sypnęło borowikiem, jak nigdy. Proszę zobaczyć, ile już w koszu jest.
Leje się ze mnie. Taki zmęczony jestem.
Jest gorąco, jeszcze mamy wrzesień. To jest 27 dzień września.
Wilgotność duża.
W ciemnym lesie biały grzyb. Wiadomo jaki. Ale borowik piękny. Naprawdę jest biały. Mówią, że to są białe grzyby. Dzisiaj w lesie jest ponuro, nie ma słońca, nie ma wiatru. Bardzo tak jakoś dziwnie, jesiennie się zrobiło. Ale podgrzybeczki się trafiają młode. Może po tych deszczach, co teraz 3 dni padały, jakieś nowe grzyby urosną. Bo jak na razie jest nie za ciekawie, jeśli chodzi o ich ilość. Co prawda wujek dużo więcej ma, bo to jest zawodowy grzybiarz. No wieczór nastał, dzisiaj ciemno w lesie, żeśmy już wyszli.
17.
17. No nie jest aż tak źle, obawiałem się, że nic nie znajdziemy. Jednak jest podgrzybków trochę, trochę kozaków, szarych co prawda i prawdziwków.
Części nie chcieliśmy brać, bo kurde, już się człowiek zmachał, spocił, także jak gęś wyścigowa.
Zgadza się. Opuszczamy las starokrakowski. Trzeba czekać, w tygodniu przyjechać. Środa, czwartek to będzie grzybów. Po deszczach.